Działać. Co? Pozwolisz mi kurwa streamować? O kurwa. Nie pierdolę, że to był naprawdę jedyny problem. Dobra. Aha. Wyjebało się? Nie, nie wyjebało się. Kurwa, nawet nie jest chyba źle. Dobra, poczytam przez ten czas recenzję. Gra przekonała mnie do siebie tym, że mogłem e, Mulchowi z miotły, teraz w razie, żeby go łapy nie swędziały. Aha. Dawaj recenzję, kurwa. Super gra. Całe życie marzyłem o tym, aby otworzyć własny supermarket i prowadzić go ze znajomymi. Daje mi relaks, kiedy po ciężkim dniu w pracy, pracy w sklepie włazem w nazwie mogę już w, na spokojnie kasować produkty w tej super grze. Pozdrawiam i polecam. Darmo to uczciwa cena, no chyba że w moim sklepie to tylko sto dziewięćdziesiąt dziewięć procent ceny hurtowej. Można naokładać ludzi miotłą, jak ci kradną. Jak nie kradną, to też. Bez konse-, bez konsekwencji. Fajny symulator tego. Super gra do pobrania ze, do pogrania ze znajomymi, a nawet solo do darmowa, więc za duży plus z jednym D L C dającym tylko kosmety-, kosmetyczne rzeczy za małą cenę. Będę wspierać di-, wsparcie dla twórcy. Moim zdaniem warta spo-, sprawdzenia pozycja. Ja pierdolę, kuźwa, nie mogę już prawie czytać. Supermarket Together. D L C kupuję D L C za dwa, <laughs> kurwa, dwadzieścia dwa złote. Co innego by było, gdybym z tego zapła-, zarabiał. Nie ma kurwa szans. Kurwa, ale często tutaj robią. O kurwa, wczoraj była aktualizacja. A ile ten sklep ma? <laughs> Kurwa, dwadzieścia osiem minut i mogę kurwa powiedzieć. Ja pierdolę, on ma dwadzieścia osiem minut w grze. I on mówi, że jest wielkim fanem tej gry.
I to ja mam pięć przecinek cztery godziny. Ten ma osiem przecinek trzy, a ten ma jedenaście przecinek trzy. Kuźwa, to może do klikiera napiszę. A jest Niko? A, nie ma. A teraz sprawdzę, czy nadal trwa i ich się nie wyjebał. Okej, jest trzy minuty piętnaście. osiemnaście. Kurwa, z- zaraz zobaczymy, to jeszcze... To, że tak długo trwa, to jeszcze nic nie oznacza. Wow, ale takie, kuźwa, trzecia obserwacja nawet nie jest źle. Uuu, i się właśnie wyjebał. Nie. Eee, nie wiem, co tutaj się dzieje. A to powinno akurat normalnie działać, ale to co jakiś czas wypierdala. No coś się tutaj dzieje i to bardzo niedobrego. Hmm? O. Okej, nie wiem, jak to niby chce działać. Ale wiem, że właśnie w tym momencie chyba wyjebało tą transmisję. No tak.
Em.